Dzień dobry, cześć. Czy wyspany? Jakiś zmarszczki tu mam już. <laughs> Czy wyspany? W sumie wyspany. Słuchajcie, robię takie coś, takie zapaszki tutaj. Robię. Mam tutaj stówkę, tutaj stówkę. A, zobaczcie, nowy świąteczny zapach jest. I będzie w zestawie zapachów, jak dzisiaj złożę. Co robię? Wkładam te pachnące bloterki do folijek, bo one trafiają jako wkładka do paczek. O, to nie jest jakiś taki prezent, tylko po prostu wkładka zapachowa do paczki i ktoś może się zainspirować przed kolejnymi zakupami, czy mu się to podoba, czy nie. I to jest takie po prostu zawijanie, dosłownie zawijanie w sreberko. Patrzcie, o, pokażę wam. Tak, biorę sobie karteczkę jedną. Rzecz robię ja, ale to chyba zdążyliście zauważyć na vlogach, że ja staram się zrobić prawie wszystko w firmie. Żeby, wiecie, ograniczyć koszty, żeby to też było opłacalne. No ale jak jest okres świąteczny, to robi to 5 osób. <laughs> Nie tylko ja. Więc teraz robię ja. Teraz jest spokojniej. Nie sprzedaje się tak dużo jak w święta. Więc można też coś zrobić samemu. Zazwyczaj odpalam sobie film i wtedy wiążę te. Ale to robię, słuchajcie, to się robi 2 razy w roku, więc 2-3 razy w roku. 4 zapachy mam normalnie, to jest tych zapachów, wiecie, 20. No. No i dzisiaj taki spokojny chyba dzień będzie. Będę sprzątał garaż. Ale najpierw jedziemy do magazynu, ponagrywamy paczki. Dodamy rolki na sklep firmowy. Będzie mi bardzo miło, jak wejdziecie tam, zajrzycie, skomentujecie kilka postów, bo zazwyczaj są to te same osoby, za co jestem mega wdzięczny. Paczkę. I pamiętajcie, jak jesteście aktywni na naszym kanale i mogą to napisać osoby, które dostały już paczkę, żeby nie było, że to jest ściema. Napiszcie w komentarzach, bardzo bym was prosił, czy dostaliście już kiedyś paczkę, bo doceniamy aktywnych widzów. I te paczki wychodzą co miesiąc. Jeśli dostaliście paczkę, to gratulacje. No, czasem się powtarzają nawet te osoby. To nie jest tak, że jak już dostałaś, dostałeś, to już nie możesz dostać kolejny raz, nie? No. Pozdrawiamy Marcela. <laughs> I sobie tak zawijam sreberka. I będę dzisiaj sprzątał garaż. Tak. Będę sprzątał garaż, to już jest postanowione. Dzisiaj jest cały dzień pod to zaplanowany. Wczoraj do pierwszej w nocy siedziałem, składałem do przodu vlogi. Złożyłem 4 filmy, więc jak je widzieliście ostatnio, to były te, które były po nocach składane. W ogóle bardzo mi się podobają filmy z działki, Jezus. Tam jest taki klimat i to jest w ogóle inny klimat, nie? To jest w ogóle inny, to jest w ogóle inny świat, inne życie tam. Na tej wsi. Ja wiem, że to też inaczej wygląda, jak ktoś tam mieszka na co dzień i chodzi do pracy i w ogóle, ale ja bym mógł tam zamieszkać i też pracować. I tu zawijam resztę i spadam do magazynu, bo w magazynie na mnie dzisiaj czekają.
Cześć moi kochani, witajcie kolejnego dnia. Ja właśnie nagrałam test kosmetyków Rimmel i Roxy Węgiel. One stwarzą teraz właśnie nowości od Rimmela, między innymi tego. No zobaczycie na filmie, myślę, że fajnie się sprawdziły. Powiedziałam Wam też, co sądzę o cenach drogeryjnych kosmetyków, także dzisiaj na twarzy to, plus inne nowości. Darek jest teraz w domu, jeszcze kończy pracę, ja też tutaj od rana ustawiałam Wam film. Teraz jadę do Arkadii, bo mamy nagrać jedną kampanię w Super-Pharm, także to przed nami, ale musiałam zrobić makijaż, żeby dobrze <laughs> wyglądać też w tej kampanii. Także mam nadzieję, że Wam się podoba, tak świetliście jest, no podoba mi się i oko takie bardziej wakacyjne, olejek na ustach. No i dzisiaj zrobiłam takie half updo, czyli tylko przód upięłam tutaj, a tutaj rozpuściłam, bo chciałam mieć włosy rozpuszczone, ale nie chciałam, żeby mi spadały na twarz i tak sobie przypomniałam, że jest opcja takiej fryzury, chociaż dawno się tak nie czesałam, więc tak jest.
Ja dziś znów w magazynie. Zostawię Was tutaj. Nie wiem, czy wiecie, ale mamy dostępną tą ogromną świecę 700 ml. Ona teraz jest na przecenie. Przepięknie pachnie. U nas w domu się pali akurat Regal Essence. Regal Essence też jest dostępna. Ja sobie takie podniosę leciutko, ale one mają naprawdę 700 ml, czyli ta świeca waży prawie 2 kg ze szkłem, więc naprawdę sporo. Ale też ostatnio Wam wspominałem o tym, że są dostępne takie zestawy prezentowe. Już niedługo będziemy mieli obwolutę z każdym zapachem, który już jest jakby wcześniej przygotowany u nas na stronie, ale możemy zapakować dla Was, czyli możecie zrobić swoją kombinację zapachu. Możecie wybrać świecę Decadent i na przykład dyfuzor Bonbon. Naprawdę możecie zrobić istną mieszankę. Więc nie musicie tutaj skupiać się na gotowych zapachach, ale możecie zrobić coś swojego. Ostatnio wiele osób właśnie korzysta z tego, że sobie robi nawet te zapachy, które mamy dostępne na stronie i przygotowują jakby swój własny zestaw, żeby wręczyć komuś na prezent. Oczywiście nadal trwa promocja z kodem wakacje minus 20% na wszystkie zapachy wakacyjne, które właśnie są tutaj za mną, czyli Citrus Aura, Forever Voyage, Venom Essence i Decadent. Więc promocja jeszcze trwa, mamy tutaj wielki stok zrobiony. Nie wyprzedały się cytrusowe, ale dzisiaj przyszły te Decadent. Jest ich bardzo dużo, więc na pewno wystarczą dla każdego. No i czekamy tutaj na dostawę tego Citrus Aura, ale to na pewno jeszcze Chwilę potrwa. No siema. Jestem w garażu, jak widać. Jest Saigon, jest wstyd. Ale słuchajcie, to normalne jest. Wiecie dlaczego? Bo nie ma się czasu, więc wszystko się tak wtrynia tutaj, w torbach. Często przychodzę z taką torbą i ja ją tutaj rzucam i idę robić coś innego, co jest ważniejsze na tę chwilę. Więc teraz zabiorę się za poukładanie tego, co odkładałem przez kilka miesięcy. Coś nie tylko ja, ale wszystkich rzeczy. Tak, ten Saigon muszę ułożyć w moim sklepie. Nie myślcie, że to jest wszystko nowe dla tych, którzy mnie oglądają dopiero chwilę. To są rzeczy, które mamy wielu, wielu lat i sobie tak leżą. A przede wszystkim papiery za mną tutaj. Muszę iść na regał. Tu mam ich mnóstwo i tam muszą iść na regał. Nie wiem, gdzie się zmieszczą, ale zaraz coś wymyślę. Tam jakiś kalendarz. Powiem wam, jak sortuję. Tu jest syf, nie? Widzicie, bałagan. I ja teraz to robię tak, że sortuję rodzajem, więc tu widzę czarne rzeczy. Więc tu będzie dużo talerzy, a te kubki, co tutaj są wszystkie, tam do góry. Odkładam też karton do oddania. Tam teraz z dółki są te złota kolekcja i właśnie tak wyłapuję z każdej półki i po prostu odkładam razem, żeby były. O. Jak będą święta albo coś, to będę miał, mogę przyjść i zobaczyć. Tam mam kolorowe i tam dzbanki kolorowe. To jeszcze ze starego mieszkania. A tu ze Starbucksa jakieś takie ładne, zobaczcie, jakie fajne. Tu świąteczne. Bo my wiecie, świąteczne świry jesteśmy. No, a tu jeszcze fondue znalazłem. I tu małe ze Starbucksa. I tak układam, no. O właśnie, znajduję i odkładam na miejsce, więc jeszcze trochę sprzątania mnie tutaj czeka. Tu deszcz, więc mam troszkę chłodniej w garażu, ale zobaczcie, kto tu był cukierniczym świrem kiedyś. Jezus, ile rzeczy robiłem. I powiem wam, że wracam do tego. Wracam, będę robił znowu takie monoporcje. Pięknie to wygląda. Pięknie. Muszę je wykorzystać oczywiście. Mam ich więcej jeszcze. <laughs> Tam jeszcze są takie małe, o. Pierwszy regał sklepowy gotowy, poukładane wszystko ładnie. Tutaj. Tu wszystkie cukiernicze rzeczy. Zobaczcie, tych jeszcze nawet nie używałem. Z Bayera, formy. Tu zaokrąglone, tu takie okrągłe. Kwadratowe. Tu do tortów. To jest bardzo fajne na cytrynki.
I tam jeszcze dużo wolnego miejsca. O, i ten tablet do ravioli. Ale jeszcze muszę znaleźć maszynę do ciasta na makaron, więc tam też jest gdzieś schowana, ja ją zaraz odkopię tam. No i zabieram się za resztę teraz. Słuchajcie, sąsiadka przyszła, Renatka, sobie powybierać, co jej tam potrzebne. Do Krzysztofa? Dobra, już dzwonię.
Kochani, właśnie te rzeczy wczoraj dostałam od sąsiadki, więc jest mi strasznie miło. Czekoladki. Zawsze. Zawsze. <laughs> I takie herbaty. Tutaj mam herbatę truskawki ze śmietaną, a tutaj mam lazurowe wybrzeże, więc super. I zobaczcie, co jeszcze znaleźliśmy w garażu, bo odgruzowujemy się. Znaleźliśmy wiele cudownych po prostu rzeczy. Wiele, wiele skarbów. No i tutaj nasz zeszyt łobuza. Kto pamięta, kto miał. Może wasze dzieci miały. Nie wiem, kiedy my to wydaliśmy. Dawno temu.
Łapy brudne, to znaczy, że robota była ciężka. I tu wszystko poukładałem, tak jak widzieliście. Tu mam różne papiery, kubeczki. Tu z KitchenAida i różne papierowe rzeczy takie eventowe. Tu do gotowania. Tam do Thermomixa. Tu mniejsze wazony. Szersze wazony. Tu mam dekoracje, garnki i jakieś blachy, przykrywki i podkładki. Tu mam doniczki, tutaj więcej takich podkładek i takich dekoracji. Tu podkładki świąteczne. Tutaj też takie wazoniki, ale wszystko jakby nieużywane. Tam z tyłu też kieliszki jeszcze. I tutaj. A tam u góry dokumenty. Mnóstwo dokumentów i pudełka jakieś. I stare gry i tutaj się zrobiło miejsce, bo dokumenty przełożyłem. No, a na tą część jeszcze przyjdzie czas, te donice zabieram na działkę. Na granicy jak byłam winka. Tu jeszcze z Kazimierza chyba jest. A tu leczo. A, i tu jeszcze większe wazony poukładałem. Więc tyle się udało zrobić. Siema, siema moi drodzy. Wpadłem na squasha. Ogólnie sprzątanie garażu zajęło mi tak z 3-4 godziny, więc nie było to jakieś mega szybkie. I w sumie jestem trochę zmęczony, nie ukrywam, ale musiałem przyjść. Musiałem przyjść, bo się umówiłem na konkretną godzinę, więc musiałem przyjść pograć. A też chciałem po prostu, chciałem pograć. Ostatnio przegrałem i dzisiaj rewanżyk będzie i mam nadzieję, że uda mi się wygrać. No i godzinka treningu. No i później zawijam na chatę, obejrzę jakiś film. Jest już 22, tak. Niektórzy się dziwią, że o tej porze przychodzę grać, ale po prostu jedyne korty są wolne i Chcę po prostu o tej porze. Żebym jeszcze cały dzień miał robotę, a później na koniec dnia taka dobitka, wiecie, docinka formy i później w kina.
Zobaczcie tylko, jaka piękna kąpiel jest przygotowana. Tu siedzą słodziaczki.
Przewróciły się.
Tak.
Ej, przewróciły się.
No to poukładaj. Idziemy zaraz się kąpać, tak Lala? Także ja się już z wami żegnam. Dzisiejsze porządki prawie zakończone. Przesortowaliśmy bardzo dużo rzeczy, daliśmy dużo sąsiadom. Ty też sobie trochę wzięłaś, co? Jakieś rzeczy poznajdowaliśmy, dużo rzeczy po dzieciach jeszcze daliśmy sąsiadom. I dostałam od sąsiadki i herbatki, i czekoladki, i Lala też, w podziękowaniu za te dary losu. Jest mi bardzo miło. Także pozdrawiam cię, kochana. No i co, wyskoczyłam teraz jeszcze na chwilę z flafem. Tata teraz poleciał na squasha. No a my się kąpiemy, więc się z wami żegnam. Wrzucasz bombę?
Tak,
Buziaczki, pa pa!